Idzie wiosna, muchy srają, no i pszczoły też bzykają. Baby łażą na golasa lub w miniówach i obcasach. Właśnie kończy się ta zima, ptaszek w gaciach też nie kima. Ludzie chodzą na spacerki, w krzakach robią se numerki. Kwiaty pachną, słońce świeci, trzeba produkować dzieci. Kwiaty pachną, deszczyk pada, kwitnie miłość, kwitnie zdrada. Każdy cieszy się na wiosnę, no i we łbach myśli sprośne. Grillowanie, picie piwa, baba znowu cię wyzywa.